Cześć, siemanko, z tej strony Kamil The Gamer, a ze mną jest...
ProGamerLive, siema.
Tak, siemanko, to już drugi odcinek na tej gildii, Kwadratowa Masakra. W poprzednim odcinku, a u mnie z gildii już szósty będzie.
A bo już czwarty ogólnie z gildii.
Tak, ostatnio sobie tak zrobiliśmy tą bazę.
A czwarty dopiero.
Nic dużo się nie zmieniło, tylko to, że już mam...
Że ja mam diaksowy miecz.
Tak, i ja też, jak widzicie, bo w poprzednim odcinku jeszcze go nie miałem.
ODC.
I tak, będziemy dzisiaj wykańczać te pokoiki cegiełkami.
Fajne żelazne drzwi zrobiłeś, te płytki żelazne.
No spoko, dzięki. Ja już robię tu pokoik, jeszcze jeden.
Dobra. Ej, no.
Może dropnę jakieś diaksy. Tak jak wam mówiłem, w dzisiejszym odcinku sobie skończymy już zbroję.
No.
Ulica diaksowa. I tak jak wam...
Ej, pożyczę 3 kubla.
Okej, kubla.
A kubla.
Nie, to jest dobre, jak ty to wymawiasz. Kubl.
Kubl. Kubl.
Dobra. Myślę, że potrójna wysokość będzie dobra na trzy klocki. Sam raz.
I think so. Też tak myślę.
No ale naprawdę, chyba sami przyznacie, że już coraz lepiej wygląda ta nasza baza.
No, moja przedtem wyglądała też fajnie. No, ale wiedźma mnie zabija, bo miałem buga i mi zatrzymała w ogóle.
Kopmy teraz do przodu trochę, bo to będzie pokoik, ok?
Kubyl. Kubyl. Aha.
I myślę, że na razie ten pokój będzie ostatni, a jak dołączą do nas nasi koledzy, to zrobimy trochę...
Z nimi też będziemy nagrywać?
No pewnie, co ty?
A którzy to?
No jeszcze dzisiaj nawet nagramy, widzowie, z koleżkami jeszcze i będzie zabawa, bo będzie nas dużo.
O, na redstone trafiłem. Dawaj diaksy.
No to spoko. Dobra, dalej nie kop, już w prawo kop.
Ej, właśnie mi się redstone odnawia. Nie mogę dalej kopać. Będę
Albo bo masz może za słaby kilof.
No, ja mam kamienny.
No ja mam diaksowy.
Taki <laughs> Wiesz sam od kogo.
No.
Ej, weź, masz jedną sztabkę żelaza?
Mam.
To weź daj, ja bym wziął te dwie sztabki żelaza i dwa drewna i bym sobie zrobił jakiś lepszy kilof.
To czekaj chwilkę, tylko skończę tu kopać, okej?
Jedna mi tylko potrzebna, bo zarąbałem dwie ze skrzynki. Sorry.
Ej, a papier da się robić z trzciny cukrowej?
Papier? Tak, z trzciny.
To spoko, to ja już mam 5, bo...
To na książkę nie trafiłeś?
Do książki nie trafiłeś, czy co?
O, jak widzicie, kolega do mnie dzwoni. Potem z nim będę nagrywał jeszcze dzisiaj, ale póki co to zrobię małą pauzę. Dobra, jestem z powrotem. Dobra, daj ci sztabkę żelaza. Uważaj.
Jedna tylko. Mi wystarczy, dzięki.
Dobra.
Idę se kraftować. To tak trochę dziwnie brzmi, kraftować.
A i Mateusz... Sorry, Gaming Life i ty.
No. ProGamerLive.
No, ProGamerLive. Sorki.
Trochę cenik skróciłem.
Jak mówiłem w poprzednim odcinku Pro Gaming Live, nie będziemy kopać kopalni pod spodem, tylko po prostu będziemy wchodzić w inne jakieś miejsce, z dala od naszej gildii, bo jak ostatnio graliśmy na tym serwie i zrobiliśmy bardzo dużą kopalnię, to wtedy ten...
Cię zbanowali.
Nie, to wtedy nam gracze wbili do bazy.
Daj. Gra się ci wbili do bazy. A szkoda, że cię trochę zbanowali.
Na mnie, pamiętasz?
Ej, za co cię zbanowali na Easy Dropie?
Nie pamiętasz?
A, że niby cheatujesz.
No.
Będę. Już mam prawie staka redstone'a. Przyda się.
Spoko.
Ej, a weź powiedz, z kim będziemy nagrywać?
No z takim gościem fajnym.
No.
Co ci?
No weź no powiedz, co to za tajemnica?
No z Julkiem, jeju.
A, nie znam.
To poznasz. A będzie zabawa.
<laughs> On też jest youtuberem?
Dobra, nie kop tak daleko, człowieku. W innym...
A dobra, sorry.
Tyle już zostaw to skop i zostaw. I chodź tutaj to wyrównać. Teraz.
Telas. Kurde, gravel. Mendo.
No ja mam łopatę.
Pieksował?
Nie, nie.
Czy chińską?
Żelazną. Mam jakieś diaksy? 10. Spoko.
A ja zero. Spoko.
A i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy to prawda, czy na 11 kratek w dół najwięcej dropią diaksy.
A my na ile kratek w dół na razie jesteśmy?
No prawie przy bedrocku. Chyba 10 czy 5 kratek w dół już jest bedrock.
Ale ja... Kiekola.
Tylko przy samym bedrocku nie chciałem, bo nie lubię tych oparów z bedrocka.
Się.
To nieładnie wygląda. Wiesz, o co chodzi?
Aha.
Spoko.
Ile się już tego kamienia przetopiło? Prawie wszystkie, jeszcze 6.
No to spoko, to będzie trzeba zrobić kamienne cegły.
Cegły. Cegła. Cegła.
Dobra.
Cegła.
Kopiemy, kopiemy.
Cegła.
Czego?
Dobra, zostawmy to tak, niech będzie. Będzie taka ścianka, to się wyrówna.
No fajnie. Ja chcę jakieś.
Nie masz ani jednego?
No nawet ani jednego, dałeś mi te dwa, to sobie mieczyk zrobiłem.
No to słabo.
No słabo. Idę sobie gdzieś pokopać.
Tylko z dala gdzieś kop. Bo wbiją nam znowu jakieś no life do bazy.
A to dobra, to nie.
To zaraz się wybierzemy gdzieś z dala od gildii. Wyjdziemy na powierzchnię.
No to sprawdzimy tego. To czy to prawda?
No, czy na 11 poziomie.
O, jeden diaks mi wydrobił. Idę sobie łopatę skraftować.
Spoko, ja mam 11 diaksów.
Ej, to daj 9.
Nie.
Dobra.
Sorki, ale nie. Bo chcę sobie zbroję skraftować.
Skraftować, kurde. To tak dziwnie brzmi, skraftować.
Nie, dlaczego? Dziwnie.
Kraftować, kraftować. To trochę tak dziwnie brzmi to dla mnie. Jak dla siebie brzmi to fajnie, to...
A i w opisie podam wam mojego Facebooka,
Po co twojego Facebooka?
żeby sobie gracze wchodzili na moją stronkę.
A, fanpage.
Tak.
A to masz fanpage'a?
No, zrobiłem wczoraj.
Dobra. Dam lajka.
No spoko.
A jak się nazywa strona?
Kamil coś tam, nie pamiętam. Czy mam gdzieś na kartce, ale to dobra, nieważne.
Ja też to zrobię fanpage'a, jak będę już miał trochę subów.
Bo jak wiecie, to już niektórzy z was może wiedzą, to zacząłem promować mój kanał na Facebooku.
Ja też sobie tak zrobię. Kur! Jakie drzwi! Wydaje mi się, że przenikłem przez drzwi.
Maybe.
26 level, mogę sobie zenchantować miecz na spawnie.
O właśnie, przecież na spawnie można enchantować.
Zrobię...
Ja się zaraz tepnę i to...
Nie, nie, home. Nie, set home. Set home. Dobra, dom został ustawiony. Dobra. Spawn. Nie lubię, jak to się tak zaświeca, nagle myślę, że lawa leci.
No. Dobra, to wyrównamy ten sufit i tepniemy się na spawna.
Ja już jestem w spawnie, idę do enchanta.
No spoko.
Chyba gdzieś tu. O, jest enchant.
No to spoko.
Enchantuj mi na jakiś fajny enchant. Dobra, zbor strawonogów 3, nie wiem w ogóle, co to za bardzo znaczy.
No ale spoko.
Dobra.
Dobra, to...
Ja mam już 90 level.
Jaki pro.
No.
A jest kilo enchantuję, jeśli jesteś. Nie. Do 20 levela jakoś nakopię i sobie kilo enchantuję, wracam.
No spoko.
Home.
I nie kop w sufit, bo ja chcę wyrównać ładnie jak coś. To ja to już zrobię.
No dobra. Dobra, pomogę ci trochę.
Spoko.
O, prawie rozkopałem. Dobra. I ostatni piecek.
No i spoko.
Już.
I zostawmy. Tutaj niech taka dziurka będzie.
Tu jest jeszcze jakaś dziurka. Tu jest jakaś dziurka. Widzisz? Tu jest jakaś dziurka.
To ją zabuduj.
Dobra, idę po stone'a. Sobie co? To był stone. Dobra, 50 stone'a, z tego biorę jeden. Żeby zakopać.
A na co ci stone?
Bo żeby to nie wyglądało, że jakaś gildia się zakopała, bo...
Okej. Ja to na spawna. Zenchantować sobie rzeczy.
Czekaj, schowam na skrzynki ten stone, co się przetopił właśnie.
Jak widzicie, tak wygląda spawn na tym serwie. No fajnie dosyć.
Czekaj, tepam się do ciebie na stone.
Bo tylko gdzie jest ten enchant?
Wiem, gdzie jest ten czat, powiem ci, jeśli nie wiesz, gdzie jesteś.
Sojusz pokazuje, że... O, widzę cię, no.
O, widzę. Chodź.
Dobra.
Tu.
A, spoko.
Klatę zenchantuj na coś.
Okay.
O, świetnik. Świetnik, dobra.
Zaklęty ogień za pierwszym razem.
No ja, jaki farciarz, ja też chcę. A ja respekt.
Cześć, zaklęty ogień 1, pogromca nieumarłych 2.
No ja, jaki kurde, no jaki żeś ten.
13. O, jaką se fajną zbrojkę enchantuję.
Co?
A klatę na 20. Ochrona 3, niezniszczalność 3, ciernie 1. O, ale mam dobrą zbroję. I kilof muszę sobie
Czemu tobie się Fire Aspect trafia za pierwszym razem, a ja nigdy?
No nie wiadomo. Taki już jestem.
Jakaś spora sprawa bogów.
Ja sobie teraz kilof nowy skraftuję. I będę...
Ej, gdzie ty jesteś?
No już w domku.
Czekasz na siebie czy tepać? Na homa?
Jak chcesz, to czekaj, bo ja tylko kilof kraftuję.
Kraftuję.
O Jezu, co w tym słowie jest takiego dziwnego dla ciebie?
No, bo... No w ogóle to dla mnie brzmi trochę dziwnie.
Dobra. Żeby ci to nie brzmiało dziwnie, to będę mówił stworzę nowy kilof.
No dobra.
I ten, bo wiesz, chodzi mi o to, żeby sobie go jak najlepiej zenchantować i żeby niszczył jak na kreatywie. Bo ostatnio jak sobie enchantowaliśmy, pamiętasz?
No. No. To niszczył.
To mieliśmy takie zajebiste, tam szczęście 3, takie zajebiste rzeczy.
To tak ci dropiło, człowieku.